Kto wygrywa Mr. Olympia? Czy Phil Heath?
Phil Heath czy Brandon Curry? Jakbym miał stawiać jakieś pieniądze, to bardziej bym chyba na Brandona Curry'ego postawił. Tym bardziej, że kiedyś mi się zdarzyło z nim wygrać, więc to była taka osobista trochę satysfakcja, że kiedyś z Mr. Olympia w jakichś tam zawodach wygrałem. Zresztą debiutowaliśmy w tych samych zawodach, z tego co pamiętam, chyba to nie Tampa, ale gdzieś blisko, bo Tampa to chyba były następne zawody w 2009 roku. On wygrał Mistrzostwa Stanów Zjednoczonych albo Nationals, albo USA i w taką wschodzącą był gwiazdą. No a ja też jakby debiutantem w zawodach Ligi Profesjonalnej w Stanach Zjednoczonych. Gdzieś tam dosyć daleko wtedy wylądowaliśmy, jeszcze do tej czołówki nam brakowało. No a później już on coraz bardziej w górę szedł, ale gdzieś go tam po drodze złapałem, nie wiem czy w gorszej, czy w jakiejś tam formie udało mi się wygrać. A później spotykaliśmy się kilka razy na zawodach Mr Olympia, więc jemu powiedzmy tak z różnych takich względów kibicuję. Poza tym jest to jeszcze dość młody zawodnik jak na Mr Olympia, taki perspektywiczny, który z roku na rok robi progres i to jest wyraźnie zauważalne. Jeżeli jakkolwiek poprawi się z poprzednich zawodów Mr Olympia, a widać już po zdjęciach i po filmach, że rzeczywiście się poprawił, forma jest co najmniej tak samo dobra, a większe wypełnienie, pękatość tej sylwetki, rewelacyjny pas, prawda, trzyma ten pas bardzo dobrze. Ta sylwetka jest harmonijnie rozwinięta, znakomite ręce, bicepsy, prawda? A Phil Heath jest tutaj wielkim znakiem zapytania. Nie wiemy tak naprawdę, czy tą talię udało mu się naprawić, więc jest tu dużo znaków zapytania. A poza tym ten atut obecnego Mr Olympia jest też dosyć duży. Phil Heath musiałby go zdecydowanie albo no, w taki widoczny sposób, może nie znokautować, bo też wielokrotny Mr Olympia był, ale musiałby go jakoś chociaż wyraźnie, powiedzmy, pokonać, więc jeżeli Brandon Curry nie popełni jakiegoś błędu w przygotowaniach i nie będzie zamglony, bo to mu się czasami zdarzało, tylko będzie ostry, to myślę, że on ma tutaj, może nie zdecydowanie, ale ma większe szanse, powiedzmy te 60% w porównaniu z Heathem.
Znokautować, tak.
Chociaż jeżeli ten przygotuje taką najlepszą formę, na jaką go stać i tą przepuklinę pępkową dobrze zoperował i z tym pasem nie będzie problemu, to sędziowie naprawdę będą mieli tutaj niezły orzech do zgryzienia.
Nie zazdrościmy.
Wątpię, żeby jakikolwiek inny zawodnik, nawet jeżeli przygotuje bardzo dobrą formę, któremuś z nich zagroził, musieliby obydwaj zawalić tą formę w jakiś sposób, nie przygotować się odpowiednio od formy Przygotowania startowego, gdzie na tym poziomie wątpię, żeby to było możliwe. Więc tu ciekawa będzie również rozgrywka o to trzecie miejsce, kto z pozostałych zawodników Big Ramy czy Hadi Choopan, bo właściwie chyba tylko oni.
Bonak. Nie możemy nigdy do Bonaka zapominać.
No, o Bonaku, jak go <laughs> powiedzmy trochę niesprawiedliwie, wiem, jakby tu lekceważę troszeczkę za te rozmiary i za dosyć wąską obręcz barkową, więc mnie osobiście się wydaje, że on to wysokie miejsce odnosił tylko z powodu pewnych nieprzygotowań innych zawodników albo braków niewystępowania kilku innych zawodników. Shawna Rhodena na przykład, czy Phila Heatha. Jestem przekonany, że nigdy by nie był tak wysoko, gdyby ci zawodnicy zawsze.
Ale rok temu z Hadim wygrał. Także
Z Hadim wygrał, ale to też było tak dosyć
kontrowersyjnie, bardzo kontrowersyjnie.
kontrowersyjnie właśnie tutaj, więc ja akurat jego nie biorę pod uwagę ze względu na gabaryty. Jeżeli inni zawodnicy się bardzo dobrze przygotują, będą więksi, zrobią na pewno większe wrażenie na sędziach i on gdzieś może wylądować koło, myślę, czwartego, piątego, może nawet szóstego miejsca. Nie oceniałbym go tak, bo rzeczywiście on chyba na pewno wygrał Arnold Classic, prawda, więc też jest teoretycznie pretendentem do tego najwyższego tytułu, ale jest tych zawodników naprawdę liczących się wielu, ten powrót Phila Heatha, no co by było, jakby Shawn Rhoden jeszcze tutaj wrócił, prawda?
I Kai.
No, o Kaju to już ciężko tu wspominać, raczej chyba sobie na sentymentalne, ale co to by było, gdyby tutaj był, prawda?
Tak sentymentalnie po prostu go dorzucam, że tak.
Winkler, no szkoda, że go tutaj nie ma. Myślę, że on by się nie liczył o te czołowe miejsca, pierwsze 3-4. Wydaje mi się, że na pewno nawet gdyby bardzo dobrą formę przygotował, ale warto by było tego zawodnika zobaczyć, na co go stać, czy przygotuje znowu rewelacyjną formę, czy znowu coś mu nie wyjdzie.
Wniósłby taką
Zawsze jest to pewien smaczek, prawda? Nie rozpatrujemy tylko tego pierwszego, drugiego zawodnika, tylko patrzymy na właściwie całą tą finałową, można powiedzieć, pierwszą szóstkę. Jest to jakby bardzo interesujące, więc ten rok mimo kilku osób, które są nieobecne, i tak będzie bardzo ciekawy, głównie z tego względu, że Phil Heath wraca. Jeżeli udałoby mu się zdobyć ten ósmy tytuł, to wyrówna ilość Lee Haney'ego i Colemana.
ósmy. Lee Haney'ego i Roniego.
Dokładnie, więc być może tak. Jeżeli wygra i będzie mu się to należało, super, trzeba trzymać kciuki, wtedy będziemy patrzyli na przyszły rok, co się będzie działo, a jeżeli nie wygra, no mam nadzieję, że sobie nie odpuści i będzie dalej walczył, że nie skończy tylko na tym jednym starcie i tym jednym powrocie.
Dążył. Mi się wydaje, że jeżeli Phil nie wygra, to jest koniec.